Witajcie w następnej ale degustacji, tym razem polskie piwo, dla odmiany. Dębowe mocne, dojrzałe mocne, jak to teraz mówią, czternaście przecinek dwa procent ekstraktu. E, mi się wydaje, że ostatnio było tylko czternaście. E, ale to była jeszcze inny design na puszce parę lat temu. siedem procent alkoholu. E, warzone według receptury browarów książęcych powstaje w roku tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym. Prawdziwy ko-, prawdziwi ko-, koneserzy doceniają jego dojrzały charakter. Ładny, taki piękny dąb tutaj. Anno Domini szesnaście dwadzieścia dziewięć. E, Piwo jasne, alkohol siedem procent, pasteryzowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, syrop glukozowy, chmiel, wyciąg z szyszek chmielowych. Ach, no i tyle się dowiedzieliśmy. Kiedyś to po prostu pisało, że używają polskich chmieli i była to marynka. Teraz no ciężko powiedzieć. Nie piszą. No dobra. Otwórzmy i zobaczmy, co to. Co to jest teraz. Czy się zmieniło od tego, co, co piłem parę lat temu. Taki lekki złoty kolor. Klarowne. Fajna piana. Drobno i średnio pęcherzykowa. No, wygląda przyzwoicie, muszę powiedzieć. Aromat nie jest zbyt duży. Słodowość, lekkie cytrynowe akcenty. Mm, troszkę takich cytrusowych też, oprócz, oprócz cytryny pojawiają się inne zesty. Troszkę pomarańczy. Przyjemnie, odświeżająco. Słodowość w puszce, że tak powiem, z puszki troszkę więcej słodowości czuć. Eee, tak, słodowość, ciasteczkowość troszeczkę. Ale ten cytrusowy, taki mm, odświeżający element jest bardzo przyjemny, e, bardzo, tak, że tak powiem, wyeksponowany. Gdzieś lekka ziołowość, taka bardzo lekka. No, dobrze, no to spróbujmy. Czemu nie? Wasze zdrowie.
Mm. Pełne, delikatne, niskie nasycenie, lekkie nutki przypalane, goryczka i to już wyraźna w drugim łyku. Troszkę to wychodzi z takich tych, tych przypalanych elementów, ale jest też taki ziołowy e, akcent, także czemu nie? E, bardzo fajne, delikatne, słodowe, ciasteczkowe e, troszkę w brzmieniu piwo. Są też elementy bardzo fajne, odświeżające, cytrusowe, e, tak jak i w aromacie. Na końcu troszkę czuć takich syropowych jakby akcentów, ale ogólnie nie jest źle. Nie jest źle. Szczególnie ta goryczka jest w miarę wyraźna. Jak na koncernowe piwo, ja bym powiedział, że jest ok. Alkohol w miarę dobrze ukryty. Może troszkę go y, można rozpoznać pomiędzy tymi właśnie syropowymi akcentami. Ale ogólnie nie jest źle. Ja bym powiedział, że dosyć fajnie się to pije. Jeżeli jest to w miarę schłodzone, to tego nie, nie znajdziecie. To piwo jest w temperaturze pokojowej, co piję. Także ono jest, jakby to powiedzieć, maksymalnie wyeksponowane na aromaty. No bo tak sobie pomyślałem, jak je schłodzę, to będę miał mało do powiedzenia. A jednak gdzieś te, gdzieś ten gaz jest ukryty. Nie czuć go, ale jednak się odbija. E, także im piwo cieplejsze, tym więcej aromatów oddaje. Oczywiście nie mówię o grzanym piwie, nie? Ale im bardziej schłodzone, tym aromatów jest mniej. E, I jak widzicie na puszce albo na e, butelce, że podaje się w temperaturze prawie bliskiej zeru, to znaczy, że chcą coś ukryć, że tam może być coś, czego nie chcecie znaleźć. Jakieś paskudztwa. A jak jest bardzo zimne, to nic nie poczujecie, po prostu wypijecie i tyle. Będzie no, git, fajne, dobre. E, a to piwo jest, powiedziałbym, że jest okej. Nie powiedziałbym też, że jest super, hiper dobre, ale bym nie wylał do zlewu. Jest okej. E, jak na takiego w miarę mocniejszego lagera, no to jest okej. Ani nie ma takiego paskudnego alkoholu, ani nie ma innych takich brzydkich akcentów, nie jest acetonowe, nie, jest alright, jak można by powiedzieć. Bardzo przyjemnie się pije, delikatne, w miarę zbalansowane, jest goryczka, e, fajna słodowość. Takie piwo dla każdego. E, mnie się wydaje, że jest to piwo w porządku. Ono się nadaje do wszystkiego. Na każdą imprezę. Nie ma tutaj e, takich jakichś wybujałych aromatów, które by przeszkadzały z jakimś jedzeniem. Także grill, e, jakieś party, cokolwiek, piwo się nadaje. Bo jest takie nijakie takie. Ale przyjemne. Także nie będziecie, że tak powiem, odrzucani, że tak powiem, jak będziecie pić. Jednak się odbija. A nie czuć tego, nie czuć w ogóle tego nasycenia tutaj. W każdym razie piwo może pozytywnie zaskoczyć, no bo no, mówiąc szczerze, nie spodziewamy się nic wielkiego po koncerniakach, a jest w porządku, jest w porządku. Także mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się piwo, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwonczku, to będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, przez co nie opuścicie żadnej nowej degustacji. No i byłoby miło, jakbyście jeszcze raz powiedzieli e, znajomym o tym kanale, którzy też by mogli e, mieć przyjemność z oglądania, a także próbowania i podzielenia się własnymi opiniami o piwach na kanale. Wasze zdrowie!